dwudziestego piątego lipca to dzień Świętego Krzysztofa, patrona marynarzy, pilotów, kierowców i wszystkich podróżujących. W tym dniu kierowcy święcą swoje pojazdy. Statystyki policyjne są niepokojące. Każdego roku na polskich drogach giną setki ludzi. Dla wielu kierowców różaniec czy obrazek Świętego Krzysztofa jest obowiązkowy w samochodzie. Daje spokój, podobnie jak coroczne święcenie pojazdów.
Regularnie co rok robimy to i szczęśliwie jeździmy jak do tej pory, także myślę, że to jakieś daje takie poczucie bezpieczeństwa.
Podczas mszy świętych wierni modlili się o wstawiennictwo i opiekę Świętego Krzysztofa, jednego z czternastu świętych wspomożycieli.
Święty Krzysztof w ogóle jest postacią taką dosyć nietuzinkową, ponieważ bardzo był zażartym, yy, może nie tyle walczącym z chrześcijaństwem, ale nie do końca wierzył w Chrystusa. Dopiero Chrystus go przełamał, gdy postanowił służyć ludziom podczas przeprawy przez rzekę. I któregoś pięknego dnia przyszedł do niego Chrystus. Niby małe dziecię, a niósł go z wielkim oporem i bardzo ciężki się wydawał właśnie. I na końcu, po, po tym jak przeniósł go, powiedział mu, że niósł Chrystusa i całe brzmie, brzemię zbawienia na swoich barkach.
Za modlitwą o opiekę w podróży powinno iść rozsądne kierowanie pojazdem i pilnowanie przepisów prawa drogowego, bo często z własnej bezmyślności kierowcy doprowadzają do zdarzeń czy wypadków drogowych. Mimo to podobizna Świętego Krzysztofa jest dla kierowców swego rodzaju talizmanem.
Po prostu mnie patronuje przed jakimś nieszczęściem, a to nigdy nic nie wiadomo. A jednak w tą opatrzność trzeba wierzyć, trzeba wierzyć.
To jest po prostu jakaś taka opatrzność, która będzie nad nami.
Wydaje nam się, że tak powinno być, że to jest słuszne.
Która będzie czuwać nad nami i oby tak było i jak do tej pory było wszystko ok.
Święty Krzysztof jest patronem wszelkich zawodów związanych z przemieszczaniem się i podróżowaniem.
Dla kierowców, którzy jadą po drogach i ym, chcą szczęścia przede wszystkim swojego zdrowia, także zachowywać w zdrowiu siebie i swoich najbliższych, których wiozą, ale także i tych, których mijają na swoich drogach, żeby właśnie y, wszyscy w zdrowiu powrócili do domu.
W Stalowej Woli we wszystkich kościołach na kilku mszach święcono samochody oraz ich kierowców.